Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej, a z tej strony Minecraft. Dzisiaj będziemy się grali w Minecrafta, ale to takiego nie byle jakiego, ani nie podróbkę, tylko oryginał. No i się idziemy ścinać drewno, dlatego, bo za chwilę będziemy ścinać żelazo. To jest bardzo fajne, wiecie, nigdy nie gram w Minecrafta bez widzów, bo są bardzo fajni i warto by było zostawić łapkę w góry i tak samo suba. Dobra, przechodzimy do filmu. Najpierw sobie tak zesniemy drewno, zrobimy się sobie crafting, mam skin Herobrine'a i oczywiście się zrobimy crafting i kilof. Taki potężny kilof, że nikt tego nie widział. Dobra, lecimy z filmem. Dobra, tu mamy crafting. Zbieramy. Jak zawsze robimy, to jest zasada. Zawsze robimy na początku drewniany kilof, bo łapką nie wykopiesz kamienia. Dobra, kopiemy. Raz, dwa i trzy. Jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10! Oczywiście z tego robimy sobie, jak zwykle, kifol i z kifola wykopiemy żelazo, żelaziwum. I teraz robimy z tego sobie piec i to wykopiemy. Idziemy po żelazo. Patrzcie! O! Żelazo! Całkiem blisko. Kolejne żelazo tam. Oh no, oh no! Tak nie może, tak? Tak nie może być. Jest pełno żelaza, ale żeby nie zginąć, to jest normalnie hardcore. Teraz jak tu zejść? Potem się pójdę po to żelazo. Głupie. Poczekajcie. Najpierw sobie wejdę. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Idziemy sobie po żelaziwum. Tak się gada, żelaziwum, a nie żelazo. Dobra, lecimy z koksem. Idziemy sobie tutaj. Płyniemy sobie wodą jak zwykle, bo nie ma bloków, bo dopiero zaczynamy. Przygodę z Minecraftem. M, M, M. Kogo? Przygodę z Minecraftem. M, M, M. Przygodę z Minecraftem. Dobra, lecimy po żelaziwum. Żelazo, żelaziwum, jak tak to woli, tak gada. Dobra, ja wolę żelazo.
Dobra, tu jest... Uwaga! I tu będzie gdzieś bliżej żelazo, właśnie tak pod bokiem. Tam jest żelazo! Nie. Tu. Tu się wezmę stąd. Dobra, musimy nakopać kamienia po pierwsze, żeby się podbudować. Lecimy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Tak się liczy, a nie tak. Trzy. Tak nie. Jakby nie liczcie tego paska zadań, dlatego bo nie wiem, jak to zrobić w tym OBS-ie. Widzicie, tam jest taka kropka i to ja nagrywam. No i tutaj się lecimy. No i tutaj jeszcze troszeczkę pokopiemy. Raz, dwa, trzy. I zobaczymy, czy nam styknie. 33 bruku. Lecimy. Tak. Podbudowywanie się. Tak się. O. O, żelazo tu jest. I lecimy. Pierwsze żelazo zdobyte. Dobra, lecimy z drugim. Nie, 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 nie. Tak by nie chciałem. Już prawie by spadłem. Poczekajcie, teraz musimy... Jest to drugie żelazo. Gdzieś won tam. Idziemy po nią. Ech, a to jest wersja Minecrafta 1.21.5. Teraz musimy nakopać kobla. Cobblestone. I węgla przy okazji, jak już tu jest pod nosem. Uwaga. Lecimy z węglem. Wykopałem dopiero parę, a już mi się nie chce. Chwilę będziemy mieli żelazny kilof i możemy iść do kopalni, zdobyć diamenty najlepsze na świecie! Lecimy. No. Lecimy. Po diamenty. Dobre, słodkie diamenty.
Lecimy teraz z koblem. I za chwilę drewno idziemy kopać. I może wioskę jeszcze. Poszukamy sobie wioskę. Ty, ty, ty. Poszukamy sobie wioskę. Ty, ty, ty. Może napiszcie w komentarzu, czy chcecie Fortnite'a, albo Robloxa, albo The Long Drive. Dobra, no to tymczasem my kopiemy. Jak będziemy mieli 64, to idziemy. Już 57, 58, 59, 60, 64 chciałem. 61, 62, 63, 64, 64. O, jest. Tu jest jeszcze jeden. Jesteś. Gdzie jest ten? O. Gdzie jest żelaziwum? Tam. Shift i się sobie tam podkopiemy. O, tu jest żelazo. Zrobimy sobie platformę i wykopiemy. Bo za chwilę będziemy mieli cały armor żelazy, a to dopiero początek. Ja potem jak kogoś załatwię, to potem będziemy mogli grać na multiplayer. I ten świat będzie dostępny dla was. Tylko jeszcze muszę w następnym odcinku podam IT nowego serwera. Poczekajcie. Tutaj żelazo. Jak o, tam jest żelazo. Idziemy po żelaziwum. Tutum. Bum, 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 bum. Tutum. Oj, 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 oj. A noc to nic takiego, to tylko dla bambików jest fajne. Tak o, sobie pójdziemy. Dobra, wykopiemy sobie to. Ile mam już? 8 dopiero. Ale nie wiem, ile trzeba nazbierać, ale to się w pewnym czasie gry dowiemy. Dobra, jesteśmy tutaj, oto. Gdzie jest to żelazo? Nie wiem, gdzie jest żelazo. To jest problem. Tam jeszcze trochę na górę. Podkopać się, czy co? Tam jest dopiero. O nie. <coughs> Przepraszam. Jest to żelazo. Przepraszam bardzo.
Gdzie jest żelazo? Tam jest żelazo, ono się tak chowie. Jeżeli teraz nie wykopię, to ja się wkurzę. Dawaj, mi się skończy kilof jakoś magicznie. Dwa dirta mam. O, jest, od razu lepiej. Cały kilof, prawie cały kilof zużyłem do żelaza. Tak. Teraz tylko przepalić i idziemy dalej. Kominek, albo deski. Albo lepiej węgiel się dam. Albo pochodnie się z nich zrobi. Najpierw pochodnie, a to reszta się użyje do żelaza. Patrzcie, nie wam pokażę, jak to skraftować. Jak ktoś jest początkującym, to będzie taki mini poradnik. No jak mamy na przykład, patrzcie, tu się klikniemy, to mamy więcej, nie? Tu mamy więcej, jak mamy więcej, to pokazuję i klikamy, co chcemy skraftować. Jeżeli jest na czerwono, to wtedy nie, a jeżeli na zielono, to możemy to skraftować. A jeżeli to się klikniemy, to wtedy to, co możemy skraftować. Tu nic nie umiem skraftować, bo nic nie ma prawie. Poczekajcie, a zobaczymy, czy gdzieś tu jest żelazo. Widzicie, gdzieś tu żelazo? Bo ja się tu przyglądam i nigdzie nie ma żelaza. Widzicie? Żelazo gdzieś. Tam jest żelazo. Jakby ktoś... Tam, widzicie? Ale to jest chyba za daleko trochę. Dopiero 6. Zrobimy się już z tego armor. To się zostawimy na... Jesteśmy już... Znowu teraz ten jeden, raz, dwa, trzy, potrzebujemy jeden, trzy budki robimy. Jest, mamy już budki, ubieramy, już mamy tyle. 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 potrzebuję żelaza. A mi się przetopiło już 2. I mamy 6, więc nie zrobimy.
Dobra, no to robimy nóżki. No i już się tam trzy przetopiło. Ja się zrobiłem nożyczki i wszystko i to resztę. Na razie nic nie mamy. Nic! Totalnie nic! Już mogę to zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze potrzebujemy dwa. No i tak tu nie ma potworu, bo się dają tryb łagodny. A patrzcie, jaki ma mocny komputer. Wystarczy, że damy escape, ustawienia, ustawienia graficzne i się damy na fulla. Powrót do gry. O! Tam jest portal. Na pewno tam pójdziemy. I nic mi nie zacina, widzicie? O, o. Widzicie? Dobra. Ile tu już mamy? Raz, dwa. Idealnie na spodenki nam trafiło. Ale też musimy kilof na raz, dwa, trzy i musimy dwa tak dać. Czekajcie, żelazne nogawice, kurde. Nie mamy, nie mamy, nie mamy. Musimy pozbierać się i nakopać jeszcze trochę kobra. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Oh no, myślałem, że już spadam. Ręką się zbierzemy. Crafting. Idziemy do... Uwaga. Teraz jak tu zejść? Uwaga. Jak tu już jestem, to nie ma nic. O, żelazo. Proszę, żeby tam było trzy. Wtedy by byłem szczęśliwy. Żelaziwu. O, o, o. <clears throat> Żelaziwu. O. Chyba drewnianym tego nie wykopię. Żelaziwum. Teraz musimy sobie zrobić kilof kolejny. Mi się zepsuł. I kolejny raz musimy wykopać żelazo. Żelazo, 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 żelazo. Lecimy. Ze spodenkami, spodenkami. Żelazo, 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 żelazo. Aha, dobra. Mamy już to, teraz wystarczy tylko ten crafting zebrać i możemy sobie zrobić spodnie.
Dobra, zbieramy craft, robimy sobie spodnie. Już za chwilę będziemy mieli całe eku żelazne. Ubraliśmy i teraz idziemy dalej w podróż. Już tam widziałem chyba ten, się nie przewidziałem. Już mamy prawie cały żelazny set. Poczekajcie. Teraz jak tu zejść? O. Czekajcie, jakby tu zejść? O, jestem już. Teraz wystarczy, że zabierzemy drewno i idziemy dalej. Do portalu. Już prawie za chwilę ukończymy normalnie grę. To Minecraft! No normalnie to szybko poszło. Dobra, zbieramy drewno i może będzie tu back continue. I piszcie w komentarzu, czy nie chcecie kolejnego Minecrafta. I napiszcie, jakie mody by chcieliście zobaczyć. Jak zwykle wam zostawiam link do Minecrafta w albo nie, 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 nie. Jak wpiszecie sobie Minecraft, to wtedy wam wyskoczy Minecraft i możecie sobie go pobrać. 44 Nesty. Jeszcze tu chciałbym zobaczyć. Ile mamy pochodni? 16. Nie za dużo, nie za mało. Nie widać tego, więc nie bierzemy nic stąd. Uciekamy dalej, bo już być ciekawsze tam było. Lód niż tutaj. Idziemy dalej. Nic nie widzę. I coś jakoś mi syczy pod nosem. Idziemy dalej. No i tu mamy, nie? Normalnie wszystko się gramy. Dobra. No i idziemy. O, tam jest ten portal. Idziemy do niego, albo i płyniemy. Dobra, płynę. Ola. Patrz, jak się generuje portal od dołu. Poczekaj. Jak się spowolnić tempo, to będzie widać. O, teraz widzicie, jak tak się pomiędzy, to wtedy widać.
Nie wiem. Tylko tak zanurzycie, to chcę tylko się, jakby wam to powiedzieć. Widzom. Najukochańszym widzom świata. O, mamy hełm. Cierń 2. 45 odłamków. 2 krzemienie i obsydian. Ile mamy żelaza? Teraz tylko zrobić ten. I teraz możemy się zrobić sztabki złota. I wpisujemy szyb. Możemy maksymalnie 5. I mamy dużo bogactwa. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Już prawie myślałem. Ale to jeszcze nie teraz. <clears throat> Czekajcie, kilo zrobię. I wkopiemy się to złotko. Tylko najpierw musimy to załatać. O nie. O nie. Zobaczymy, czy nie ma pod nim nic. Możemy wykopać. No, ja nie chcę przeklinać. Ja pier... Papier. Dobra, lecimy dalej! Jakby ktoś chciał się nagrywać, to najlepiej nagrywać z Crux Ed 1000. No i teraz już jesteśmy prawie gotowi. A czajcie to, że raz widziałem na serio Herobrine'a, tylko nie zrobiłem rzutu ekranu. No i lecimy. Zobaczymy, czy nie ma dziś żelazików. Tu na pewno chyba nie będzie. Czy ja się dam ustawienia graficzne i się dam trochę mniejsze, żeby było płynniejszy obraz. A zgadnijcie, w jakiej rozdzielczości nagrywam. Napiszcie w komentarzu. Dobra, zlutowane. Teraz idziemy szukać wioski. Wioski, wioski, tak. Nie przysłyszeliście się. O, owce. Możemy się zabić. Poczekaj.
Pierwsza owca. Halo. Miało być normalna, nie taka. O, biały barwnik, dobra. Możemy to zrobić. I teraz patrzcie, magia. O nie. Dobra, nic, nic, nie, żadnej magii. Pomyliłem się. O, jest. Teraz będzie magia. Jednak nie ma. Jednak nie. Jest magia. Jadę, wiesz. Ty tu się schowałaś. A już ty. Nie wiem, twoją koleżankę gdzieś się pomyliłem, zabiłem. Właściwie. Dobra, lecimy. Jest kolejna owca. Kolejny. Kolejna właściwie. Idziemy dalej. Jak tu byłem, to widziałem żelazo. Przez sekundę. Poczekajcie, widzicie, gdzie jest żelazo? Tam jest żelazo, ale to za daleko. Już tam byłem. Tylko nie zebrałem. Czekajcie, o, tam są białe kwiatki. Dobra, lecimy z barwnikiem. I teraz... Uwaga, uwaga. To mamy, nie? Tego już nie idzie. Tak, idzie. O, dobra, będziemy mieli takie łóżko. Mamy crafting. I robimy łóżko. Dobra. Pierwsze łóżko za nami. Lecimy dalej! Dalej! Dobra. Ja wolę ten kolor, więc taki się zrobię łóżko. Przerabiamy się. I łóżko jest pomarańczowe. Poczekaj, ja zrobię skill od Dreamiego. Czekajcie. Dwie łódki powinny wystarczyć. Może mi się uda. Spróbuję, bo Pierwszy raz będę robić. Pierwszy raz. Udało mi się. Dobra. Płyniemy. Wcale Dream taki. No dość ciężko, no. Jakby ktoś nie wiedział, to na YouTubie jest Dream. Bardzo fajne. Ma dwie łódki, więc mogę się wysiąść. Przeteleportowałem się. No i idziemy. O, ulik. Ognisko zrobię. Dlaczego ona mnie nie bije? Halo? Dobra, to się cały ul zniszczę. Czemu ona mnie stworzona, ale mi nic nie robi. Ale to się zepsute. Duże. Tak. Olać je. A tu nagle całe rzecz. Ale. Idziemy dalej. Kolejny ul niszczymy. Oczywiście. Kolejne pszczoły do kolekcji zniszczone. Oj, nic nie ma, jakoś nic ciekawego. No niestety, niestety, niestety. Ale nic nie ma. Nie, nie, nie. Dobra. Jednak potwierdzam, że nie będzie nowej, po prostu nowego, jakby, nie wiem, jak to zabudowałem pszczółkę. To nara! Widzimy się w kolejnym odcinku z Fortnite'a!